Witam Państwa jak zwykle bardzo serdecznie. W bardzo piękny zimowy sobotni wieczór dziewiątego lutego w Ośrodku Kultury Tkacz miało miejsce bardzo przyjemne wydarzenie. Bo otóż za sprawą Herosów Rock'n'Rolla, setnego spotkania i Tolka Malewskiego odbyły się w Tomaszowie urodziny tak znanej i zacnej osoby, jaką jest pan Marek Karewicz. Ja pozwoliłam sobie po raz kolejny przywołać album ze zdjęciami. Wszystkie wykonał pan Marek Karewicz. Jak policzył, to okazało się, że okładek do płyt, zdjęcia do których sfotografował pan Marek Karewicz, jest ponad dwa tysiące sto czterdzieści. Ale prócz tego, że tak chętnie pan Marek przyjeżdża do Tomaszowa, choć w jego życiu tomaszowski epizod, i to z lat dziecięcych, był bardzo krótki, to do nas, do tego Tomaszowa bardzo chętnie wraca. Mamy z nim świetny kontakt. Lubi od czasu do czasu zadzwonić, co by dopytać, co słychać. Ale prócz tego, że na to spotkanie przyjechał pan Marek Karewicz, to przyjechali z nim bardzo zacni goście. Był pan Marek Gaszyński, była żona Krzysztofa Klenczona, która odwołała lot do Stanów, żeby koniecznie do nas, do Tomaszowa przyjechać, bo tyle o tym Tomaszowie w opowiadaniach, kiedy spotykali się w Sopocie, usłyszała. Chciała nas wszystkich bardzo poznać, poczuć atmosferę tego miasta i spotkać ludzi, którzy spotykają się na takich muzycznych wieczorach, żeby ze sobą rozmawiać, wspominać dalsze i wcześniejsze dzieje. Przyjechała również dyrektor pani Iwona Thiery Polskich Nagrań. Chociaż pan Marek nagradzany wiele razy, działający i założyciel Tygmontu, jazzowego klubu w Warszawie, spotykający i odznaczony wieloma nagrodami, to pani Iwona, właśnie ta z tych polskich nagrań, słysząc o tym Tomaszowie tak wiele, stwierdziła, że najlepszym miejscem na to, żeby uhonorować pana Marka taką statuetką, którą przydziela, przydzielają polskie nagrania, najlepszym miejscem nie będzie żadne inne, żadna wielka scena warszawska, tylko właśnie Tomaszów Mazowiecki. Potem, kiedy skończyły się życzenia, kiedy przebrzmiały filmy i utwory rock'n'rollowe, rozmowom nie było końca.
To miło, że pan Marek zechciał z nami się spotkać. Zrobił to z wielką przyjemnością i bardzo chętnie, na miarę sprawności swojej lewej ręki, rozdawał autografy. Był to z całą pewnością niezapomniany wieczór, a jednocześnie myślę, że wielka promocja dla miasta. A skoro był również i pan Marek Gaszyński, to przywiózł ze sobą swoją książkę. To książka pana Marka Gaszyńskiego Człowiek do wynajęcia i Wyspa. Pana Marka Gaszyńskiego doskonale znamy z radia, telewizji, z wielkiej gry, która kiedyś się odbywała. Pan Marek Gaszyński był autorem wielu pytań. W wielkiej grze z muzyki odpowiadali również nasi tomaszowianie. Ponieważ pan Marek Gaszyński jest znawcą muzyki, jest dziennikarzem muzycznym, to w treści tej książki jest również sporo o muzyce, o rock'n'rollu, o jazzie, ale również o wielu wykonawcach. Pan Marek Gaszyński tę książkę napisał przede wszystkim pod wpływem lektury. I to lektury Leopolda Tyrmanda Dzienników tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery, jak również Złego, książka, którą również napisał Tyrmand. To jest książka sensacyjna. To jest powieść. Właściwie w tej książce są dwie powieści. Ale historia, która się tu przeplata, która mówi o historii naszej, historii Polski, jak również o historii muzyki, przeplata się przez pięćdziesięciolecie. Są tu historie bardzo ciekawe, anegdoty, które pan Gaszyński przywołuje. Tę książkę bardzo przyjemnie się czyta, a znając wiedzę pana Marka Gaszyńskiego, to co zawsze opowiada, choć tyczy zawsze muzyki, to tu jest trochę inaczej przedstawione, dlatego myślę, że jest tak bardzo ciekawe. Pan Marek będąc i to, że przywiózł swoją książkę, również była możliwość spotkania się z nim i otrzymania autografów. Osobą, na którą zwróciłam i książkę, w której opisuję o sobie w ostatnim tygodniu, jest taki ładny tytuł Pierwszy ogród pana Janusza Weissa. Jeśli chodzi o panusz, pana Janusza Weissa, to również postać znana z radia i telewizji. Swego czasu tak się zdarzyło, pan Weiss prowadził audycję taką zupełnie na żywo, gdzie radiosłuchacze dzwonili, jeśli mieli jakieś zapytania, problemy, niewyjaśnione sprawy, które bardzo ich nurtowały i interesowały. Tak się złożyło, że kiedyś zadzwonił do naszego zakładu w Tomaszowie, który piecze tak znakomite rogaliki, że znane są nie tylko w Tomaszowie, w Polsce, ale również i w Europie.
Żeby dopytać, ponieważ zadzwoniła zatroskana mama, na ile te rogaliki zawierają dużo spirytusu i czy te rogaliki rzeczywiście mogą zjadać dzieci. Tak się złożyło, że tę rozmowę pan Weiss przeprowadzał z moim mężem. Była to rozmowa poważna, ale jak to u pana Weissa, również trochę i śmieszna. W każdym razie wyjaśnili tę sprawę, że nie jest to szkodliwe i rogaliki dzieci również mogą zjadać spokojnie. W tej książce Pierwszy ogród pan Janusz Weiss przywołuje miejsca swojego dzieciństwa. To jest piękna, stara kamienica mieszcząca się w Warszawie na rogu ulicy Koszykowej i Alei Niepodległości. To właśnie tam mieszkał, tam miał blisko stamtąd do szkoły, a jednocześnie opisuje zabawy i spotkania na zamkniętym podwórku, tu gdzie mieszkał. Tam właśnie był ten ogród. Ale pan Weiss to również muzyka, to również kabaret, to również studia na Politechnice Warszawskiej na Wydziale Architektury i spotkania ze wspaniałymi ludźmi. Ludźmi młodymi, niepokornymi, którzy już wtedy potrafili doskonale obserwować świat, opisywać ten świat, żeby potem w swoich skeczach przedstawiać to, co śmieszne. Oczywiście były to czasy, kiedy ten młody człowiek i jego koledzy przeszli również i przeżywali rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy. Jest tutaj wyraz tych historii i rozstań ze swoimi kolegami właśnie po przewrocie, po wyjeździe tych bliskich po sześćdziesiątym ósmym roku. Może dużo ukazuje się ostatnio tych książek, gdzie czytamy biografie, gdzie czytamy te życiorysy bardzo zabawnych, ale również, myślę, ciekawych ludzi. Nie każdy to lubi, ale w każdej z tych książek, w których opisują swoje życie, jest też i kawałek naszej historii, naszej kultury, a jednocześnie takich miejsc i ludzi, których za sprawą tych rozmów możemy spotkać i możemy się o nich dowiedzieć. Tak jak możemy się dowiedzieć o czasie, ludziach i miejscach z książki Rozmowy pana Marka Raczkowskiego. Tytuł, proszę sobie wyobrazić, myślę, że szokujący. Książka, którą napisałem, żeby mieć na dziwki i narkotyki.
To jest rozmowa rzeka przeprowadzona z panią Żakowską. To znakomity rysownik. Jeśli ktoś z Państwa czyta Przekrój, to na pewno kreskę pana Raczkowskiego zna. A ja pozwolę sobie przeczytać taką rekomendację, którą wygłosił na skrzydełku tej książki nie kto inny, jak również znakomity rysownik pan Andrzej Mleczko. Drodzy rodacy, chciałbym tą drogą poinformować tych, którzy tego jeszcze nie wiedzą, że Marek Raczkowski to artysta oryginalny, wyrafinowany, wszechstronny, kontrowersyjny, fascynujący, ironiczny, wrażliwy, wykształcony, zaskakujący, pracowity, nieprzewidywalny i szokujący. Potrafi zobaczyć to, czego inni nie widzą, spojrzeć nad świat od strony, której świat się nie spodziewa. A oprócz tego jest wybitnym znawcą natury ludzkiej, o której, jak sądzę, nie ma najlepszego zdania. Powyższą wiedzę czerpałem z głębokiej analizy jego bogatej twórczości oraz zażyłych kontaktów osobistych. Przytoczone tu fakty przeznaczone są w pierwszej kolejności dla osób obdarzonych poczuciem humoru i dystansem do rzeczywistości oraz potrafiących docenić subtelność jego niepowtarzalnej kreski. Z poważaniem Andrzej Mleczko, bo właśnie pan Marek w swoich rysunkach przedstawia nam historie, które nas otaczają na co dzień. Życzę Państwu dobrego humoru, dobrego nastroju przy czytanych książkach. Dziękuję bardzo, jeśli zechcieli mnie Państwo wysłuchać.